Hej, siemanko! Z tej strony pan Naleśnik i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, no, jak widzicie, no to sporo już filmów opublikowałem w ciągu dwóch godzin, a więc no, to musiałem tutaj jeszcze wepchać dodatkową serię, tak. No i dzisiaj rozpoczynamy serię z promowania kanałów. A więc dzisiaj dwie osoby dostaną ode mnie promo. Oczywiście, jeśli chcecie też dostać promo, no to napiszcie w komentarzu hashtag promo oraz zasubskrybujcie zasubskrybujcie osoby, które będą w przypiętym komentarzu i no za jakiś czas będzie, do jutra no, będzie ten przypięty komentarz, a więc no subskrybujcie te kanały, jak i ten kanał tutaj, mój kanał zasubskrybujcie oraz dajcie łapkę w górę pod tym filmem, no to wtedy będziecie wzięci. Być może dostaniecie w kolejnym odcinku promo. Więc ja już, ja już tutaj robię cięcie i widzimy się za chwilę, kiedy wam pokażę pierwszy kanał. A więc pierwszym kanałem jest kanał Impostor Gaming. Oczywiście bardzo ciekawe rzeczy tutaj są, no polecam ten kanał. No dobijcie mu tutaj jakieś osiemdziesiąt subów. Będzie w miarę ok. Jakieś osiemdziesiąt sześć by pasowało. No bo od razu setkę, no. Niech sobie ma, bo dużo tego nagrywa w ostatnim czasie. Więc to tutaj subskrybujcie. A my, a ja już idę do kolejnej, do ostatniej osoby. I ostatnim kanałem w tym odcinku jest kanał Chlebson. No dosyć sporo tutaj jest filmów. Dobijcie mu tutaj też jakieś osiemdziesiąt sześć subskrypcji. No i właściwie, jak, jeśli chcecie dobi-, zdobyć promo, no to subskrybujcie te trzy kanały, czyli Chlebsona, Impostora Gaming oraz mój kanał. Dajcie subskrypcję na publiczny oraz napiszcie w komentarzu hashtag promo. A ja już się z wami żegnam, a więc pa na razie i cześć.